Adam Mickiewicz Stepy akermańskie Wpłynąłem na suchego przestwór oceanu Wóz znuża się w zieloność I jak łódka prodzi. Wśród fali łąk szumiących Wśród kwiatów powodzi Omijam koralowe Ostrowy burzanu Już mrok zapada Nigdzie drogi Nikurhanu. Patrzę w niebo. Gwiazd szukam. Przewodniczek łodzi. Tam z dala błyszczy obłok. Tam jutrzenka wschodzi. To błyszczy Dniestr. To weszła lampa a kermanu. Stójmy. Jak cicho. Słyszę ciągnące żurawie, których by nie dościły źrenice sokoła. Słyszę... Kiedy się motyl kołysa na trawie. Kiedy wąż śliską piersią dotyka się zioła. W takiej ciszy, tak ucho natężam ciekawie, Że słyszałbym głos Litwy. Jedźmy, nikt nie woła.